Dzień dobry.
Zostały, dziewczyny, trzy minuty.
Co za zadanie?
Dzisiejszym sponsorem programu jest Makaron Lubella, także...
Uuu. Ciężko widać na tym, ale jest dobra. Zadanie jak najwyższa wieża, czy...
Słuchaj, pracujemy tak, jak najwyższa wieża. Na samym czubku ma być umieszczony pionek. Pracujemy z kreatywnością, z koncentracją, współpracą, czyli team building pełną parą.
To się samo wkleja. To przez ten klej.
Powiem tak, stoi i to już może być źródłem sukcesu. O nie, tam też stoi.
A u nas nic nie stoi.
To ja bardzo powoli idę. Ile, ile to jest, ile to jest pięter?
Ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie. Raz, dwa, trzy.
Nie, nie.
Trzy piętra. Wcześniej było więcej.
Jezus.
Patrz, tu mamy wyjść poza schemat, ale jasno jest, są ustalone zasady, nie? Czyli powiedziałam, korzystamy z makaronu, ze sznurka, z taśmy i z pionka. Ale super plus dla Was za Waszą kreatywność. Tylko pamiętajcie, trzymamy się reguł, nie? Tak samo jak gramy w kosza, wszystkim pracowało w tym zadaniu.
Super!
Ania, super. A reszta, dziewczyny, jak Wam było w tym zadaniu? Nie było źle. Nie było źle? Mhm, mhm. Czemu tak sobie?
Ciężkie było.
Słucham? Ciężkie?
No nie wiem, Popatrz, jaka Spójrzcie na naszą, ona nie może stać nawet.
Myślenie się wyłączyło. Była.
Każda stoi, tylko nasza leży.
Okej, zobaczcie, nie zawsze najwyżej jest to najlepiej, bo co jest podstawą dobrej drużyny i dobrej, dobrej wieży tutaj w tym przypadku?
Współpraca.
Współpraca, ale żeby, żeby ta wieża się trzymała, to co musi być? Mocny co?
Klej.
Jak tam chłopaki dzisiaj? Dobrze? Pograliście trochę na treningu? Dobrze. A jak się podobał wczorajszy meczyk?
Bardzo fajnie.
Fajny? Dużo emocji było?
Bardzo, tak.
Jakieś fajne akcyjki zapamiętałeś?
Nie, ale były bardzo fajne.
Nie? No to ekstra. A jak tam u was?
Dobrze. Dobrze.
Leci?
Tak. No.
Dobrze. Słuchajcie. pięć zero słyszałem dzisiaj, było na treningu.
No. No. Trochę trudne, ale łatwo się nauczyć.
Tak? Jak przy, ta przy takim nauczycielu? Wiadomo.
Witam, witam, trenerze.
Dzień dobry wszystkim.
Jak, jak życie, jak samopoczucie?
W sumie jestem mega zmęczony po wczorajszym meczu. Wszystko mnie boli, jestem obolały.
A bo to trener jeszcze później dziesięć kilometrów poszedł przebiec, tak?
Lekko zaspany.
Z tego...
Oczywiście, że tak, musiałem dobić się. Ale najbardziej to podnieśli mi teraz ciśnienie, to czuję się nowo, na nowo.
Tak?
Tak, robiliśmy właśnie pięć zero z chłopakami.
Trzeba było...
Kilka razy się popłakałem, ale
Ze szczęścia, że tak dobrze idzie.
tak, ale każdy upadek i każde powstanie to umacnia nas.
Tak, chłopaki?
Tak.
Dobrze, dobrze.
Porozmawiałem sobie jeszcze z trenerem Łukaszem.
O!
Powiedział, że nie może się doczekać kamery.
Tak?
Tak, już sobie nawet na kartce podobno napisał coś, co będzie mówił.
E. Nie, ja też nie mogę się doczekać w takim razie.
Robimy mały konkurs. Rodzice muszą policzyć, ile razy trener Łukasz powiedział dokładnie. Słowo dokładnie. Słowo dokładnie jest słowem kluczem.
Do, ale to przez cały obóz? Przez przekrój wszystkich filmików?
Przez cały obóz, tak. Przez cały obóz.
Okej, okej.
Poprawny wynik. Damy uścisk pod autokarem dla zwycięzcy.
Nie, wydaje mi się, że jeszcze jakaś tam nagroda mogłaby wpaść.
To musimy zagadać pre- z prezesem.
Dobra, dobra.
Prezes musi coś wymyślić.
<laughs> Dobrze, czyli kartki, długopisy w dłoń i liczymy.
I liczymy, ile razy trener Łukasz powiedział dokładnie.
Dobra. <laughs> Błażej chce wywiad?
Ja się wstydził. Błażej chce strasznie wywiad, ale wstydził się poprosić, więc...
No dobrze, to witam serdecznie.
Ja też witam.
Jak kulturalnie się zaczyna. Super miło, super miło. No dobra, a powiedz mi, co sądzisz o wczorajszym meczu?
No.
Pomożesz koledze, co o wczorajszym meczu sądzisz?
Fajny był.
Fajny?
Mhm.
Ciekawy? Kto był lepszy, koniec końców?
Dobra. Na koniec końców trenerzy.
Siema, dokąd biegniecie? O, przed siebie?
Szybciej od nas.
O, jeszcze trochę mi siły zostało po wczoraj. Nie powiem. Słyszałem, że pozazdrościłyście chłopakom i biegałyście po schodkach. Polecacie?
Nie.
Nie? <laughs>
Masakra.
Dobry trenerze.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jak tam dzionek mija?
No, bardzo dobrze.
Dobrze.
Rano rzeźko. Myśleliśmy, że może już będzie tak trochę odpuści ten upał, ale widzę, że... Czyli jak to się mówi, jak to powiedział trener Krzysztof, <laughs> jak nie ma o czym pogadać, to się rozmawia o pogodzie.
<laughs> Bez korków, a szczęście.
Byliśmy najpierw byliśmy na schodkach, dziewczyny weszły pięć razy po schodkach, pięć razy zeszły i potem jeszcze tutaj przyszliśmy trochę pobiegać, tak zwane marszobiegi, minuta biegu, minuta marszu i takich pięć cykli. Nie?
A nawiązując do, do meczu, jakie wrażenia po wczorajszym spotkaniu?
No super, ja... Yy, dla mnie, dla mnie bardzo fajnie. No, potem sobie obejrzałem powtórki, powtórkę, patrzyłem na swoją technikę rzutu, nie do końca mi się podoba, ale już mam na to wytłumaczenie.
Pięknie, jak chłopaki się sprawdzili?
Yy, Okej, spoko. Chociaż myślałem, że większy opór będą stawiać, no ale tam mieli, mieli przebłyski fajne, nie? Tak. Dobra dziewczyny, biegniemy, czwarty.
Się zagadałem. Szeroko tam, szeroko.
Dobry, dobry.
Dobry, dobry.
Jak się podobał mecz wczorajszy?
A dobrze.
Dobrze?
Dobrze, tak.
Gardło zdarte od kibicowania?
Tak, zdarte.
Dziadkowie dali już lajka?
Dawno już.
Dobrze, dobrze. Potrzebujemy więcej. Cały czas za mało.
Dokładnie.
<laughs> A od was rodzice dali lajki?
Wiadomo. Nie wiadomo, ale może tak.
No bo, bo tak was posprawdzam. A tam ostatnio widziałem jakieś...
Daj lajka. Mamo, błagam. Mamo, błagam, bo mnie nie chce schodów.
<laughs> Nie chcę schodów. Jak tam po wczoraj, chłopaki?
Dobrze.
Dobrze? Mięśnie nie bolą?
Mnie nie bolą akurat.
Duma nie boli? Wszyscy mówiliście, że, że nam skopiecie tyłki.
Nie, duma nie.
Z tyłu chłopaki, z przodu się nawet nie odwracają. Trener Rafał?
Moim zdaniem to i tak wygraliśmy ten mecz, ale...
Moralnie?
Tak.
Co tam, jak po meczu?
Czego pan tu szuka?
No jak kłopotów, jak zawsze.
No właśnie.
Mm.
No.
Kolega też bardzo y, szuka kłopotów.
Kolega!
I będzie miał.
Teraz to kolega stracił telefon w
Elo, elo, trzy dwa zero.
Tak, zaraz.
Jak tam?
Ty stracisz zęby w nieprzyjemny sposób.
Po meczyku? Dobrze.
Jestem od fleszy dystans pięć procent.
Już wystarczy po, pomeczowych wywiadów.
Tak.
Tam trójka za trójką szła, z tego co widziałem na filmiku.
Ale, ale nie celna.
Nie, były same celne, same celne na filmiku.
A, no to tak.
Witamy wszystkich. Znalazłem trenera Łukasza i chciałem w końcu zobaczyć, czy trener Łukasz więcej powie niż dwa słowa. Więc trenerze, zadamy kilka ci pytań. Miejmy nadzieję, że będzie to elokwentna wypowiedź. Więc jak ci się, trenerze, podoba na obozie i jak się współpracuje z młodzieżą?
Jest super.
Otóż to, dokładnie tak. Eee, a co myślisz może o pogodzie? Jak ci się podoba pogoda?
Jest ciepło.
Otóż to. Dziękuję.
Dziękuję.
Co, płyniemy? Dawaj. Mocniej.
I teraz bardziej do przodu.
Ale się nie
Remek.
Próbowałem jeszcze ratować. Dobra,
Nie lubię ich.